Chciałabym wyrazić i podziękowanie, i, i ogromną satysfakcję, że mogę uczestniczyć w naszej warszawskiej dyskusji o przyszłości seniorów warszawskich. I chciałabym podzielić się z Państwem kilkoma przemyśleniami będącymi następstwem naszych od dawna trwających w tej sprawie dyskusji. Mówimy o dobrostanie seniorów jako priorytecie polityki senioralnej miasta stołecznego Warszawa. Doskonale, że mówimy o seniorach i polityce senioralnej, a nie o ludziach starszych i działaniach dla nich, bo jak wykreślimy ten precyzyjny identyfikator, to się też i rozpłyną nasze seniorskie sprawy między wieloma innymi sprawami. Senior. Prawda? Senior, seniorzy, o kim my mówimy? Kto to jest? Mówimy na jednym oddechu. A to jest w kraju dziewięć i pół miliona ludzi, a w Warszawie dobre czterysta tysięcy. Jasne, że trzeba jakoś nas nazwać ogólnie i to jest okej. Natomiast kiedy pracujemy nad polityką społeczną, to już musimy z tej ogólności przejść do szczegółów i zobaczyć konkretnego człowieka, któremu ma służyć to, o czym mówimy, co postanowimy i co będziemy wdrażali. Konkretnego człowieka. Dobrym sposobem jest podstawić pod to pojęcie senior własną mamę, własnego tatę, dziadków, przyjaciół, rodziców, którzy nas znają od dziecka. I wtedy sprawa ma zupełnie inny wymiar. Jest nie tylko obowiązek, ale jest także serce w tym, co się dla seniorów myśli zrobić. I warto też sobie uświadomić, że wszystkie decyzje zapisane w takim czy innym dokumencie mają zasadniczy, ogromny wpływ na jakość naszego życia, na nasz spokój i, co by nie powiedzieć, należną, szczęśliwą starość. Kiedyś trzeba by odpocząć i z optymizmem czekać na koniec. A jednocześnie, czy państwo, którzy podejmują decyzje dla nas tak ważne, mają świadomość, że podejmują je dla siebie? Przecież też za niedługo wejdziecie w smugę cienia.
W moim przekonaniu polityka senioralna ma obok konkretnych i wymiernych działań dla seniorów już teraz znacznie trudniejszy cel. Modyfikować myślenie i postawy społeczne w kierunku szczególnej dbałości o grupy w społeczeństwie najsłabsze – dzieci, seniorów i zwierzęta. W moim przekonaniu poziom dobrostanu tych grup jest miarą poziomu cywilizacyjnego państwa i społeczeństwa. My seniorzy warszawscy. Jest nas kilkaset tysięcy, plus minus czterysta tysięcy osób, nie ludzi, osób. Jesteśmy konkretnymi ludźmi, konkretnymi osobami, z własną historią, z własnymi marzeniami, własnymi nadziejami, własnym dorobkiem. I mamy naturalnie wiele wspólnych cech, podstawy, potrzeby podstawowe, o jakie one są, nie do takiego audytorium to wyliczać, bo są nam doskonale znane. Ale nawet w zaspokojeniu tych podstawowych potrzeb natrafiamy na przeszkody dla nas nie do pokonania. Jeden z przykładów. Gdzie mieszkasz? Na obrzeżach czy w starych dzielnicach? Na od święta odbieramy wyrazy szacunku, podziękowań. Od święta. I nie, mo- nie możemy narzekać. Na co dzień to mamy całe mnóstwo problemów, bo świat nas troszkę wyprzedził, nawet nasz polski świat. I nasza nieporadność, spowolnienie przecież może irytować. Doskonale to rozumiemy. Przykre. Trochę sami jesteśmy temu winni. Taką postawą, przepraszam, że żyję. Ale większym bólem jest, jak się nam odbiera szacunek i godność i wrzuca nas w czarną dziurę. Najstarsi z nas, osiemdziesiąt plus, znają i drugą Rzeczpospolitą, i dramat okupacji, i ciężkie lata odbudowy, i krzywdę, i ból, ale mają też satysfakcję. Daliśmy radę. Przywróciliśmy Polskę do życia.
My nie oczekujemy żadnych hołdów, specjalnych przywilejów, zwłaszcza nie oczekujemy pomników, bo na cokole musi wiać, a w naszym wieku trzeba uważać na przeciągi. Natomiast takiego zwyczajnie ludzkiego szacunku dla ludzi, z których pracy dzisiaj się żyje, z których pracy dzisiaj się korzysta. I na zakończenie chciałabym się zwrócić do dzisiejszych młodych, silnych i oczywiście niezniszczalnych. Po pierwsze, ty też będziesz emerytem i to dużo szybciej niż się spodziewasz. Po drugie, przygotuj się do starości już teraz. Taka ona będzie, jak będziesz dbał nie tylko o fizyczne zdrowie dziś. Po trzecie, i to bym chciała szczególnie mocno podkreślić, pamiętajcie, Państwo, którzy decydujecie o tym, jaki będzie poziom naszego dobrostanu, pamiętajcie, że jak nam pościelecie, tak się sami wyśpicie. Wszystkiego najlepszego pracującym nad programem. Pracujemy z sercem, rozumem i oby owoce tego były jak najlepsze. Kłaniam się Państwu z szacunkiem.